Yo, siema, z tej strony Michał Supreme. Krytybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A pod tym filmem będzie gdzie milion subskrypcji. A w ogóle mój brat jest chory, w ogóle. Mój brat jest chory. I dodajcie mu suba, tak 100 tysięcy suba. I do tego łapkę w górę, tak milion. Wbijemy. Bo zostało nam daleko do milion, trzeba go wbić. Pod tym filmem. No mój brat jest chory. No. I musicie dać mu subskrypcję, łapkę w górę pod tym filmem. Wszystkie u mnie filmy są po moim filmie. W ogóle. A w ogóle mój brat jest chory. I dajcie mu i dajcie mi milion subskrypcji i milion łapkę w górę. Do zobaczenia, pa.